Mija 8 lat od śmierci Miecugowa i nagle takie doniesienia. Wielkie poruszenie. We wtorek 26 sierpnia minęło dokładnie 8 lat o śmierci wybitnego dziennikarza i publicysty Grzegorza Miecugowa. Gwiazdor TVN był także jednym z pomysłodawców cieszącego się sporą popularnością programu Szkło Kontaktowe. To właśnie w tym formacie we wzruszających słowach wspominano pana Grzegorza. Aż ciężko powstrzymać łzy. Grzegorz Miecugow to prawdziwa legenda telewizji. Dziennikarz, publicysta, znany był ze swojego niesamowitego poczucia humoru i dystansu do świata. Chociaż niektórym wydawał się nieco gburowaty, to każdy, kto lepiej go poznał, wiedział, że to tylko powierzchowna cecha. Niestety, 8 lat temu 26 sierpnia świat mediów obiegły niespodziewane wieści o śmierci Miecugowa. Nagle takie doniesienia w sprawie Miecugowa. Mija 8 lat od śmierci dziennikarza. Grzegorz Miecugow był jednym z pomysłodawców i twórców programu Szkło Kontaktowe, który zadebiutował na antenie TVN24 w 2005 roku. Jest to program publicystyczno-satyryczny, w którym prowadzący z dystansem i poczuciem humoru komentują bieżące wydarzenia, a widzowie mogą wyrazić swoją opinię, dzwoniąc do studia w trakcie trwania programu. To właśnie w słynnym Szkiełku w rocznicę śmierci Grzegorza Miecugowa padły poruszające słowa na jego temat. 26 sierpnia widzów programu powitał Tomasz Sianecki. Witamy Państwa, dzisiaj dzień szczególny dla nas, bo to jest 26 dzień sierpnia. 8 lat temu zmarł twórca Szkła Kontaktowego. Bardzo ważna postać nie tylko dla tego programu, ale też dla TVN24 i, myślę, że w ogóle dla dziennikarstwa w Polsce, powiedział na wstępie prowadzący. Pojawiły się także pewne osobiste wspomnienia. Moja babcia zabrała mnie na Festiwal Kultury i zobaczyłam na scenie Tomasza Sianeckiego i Grzegorza Miecugowa. Pomyślałam sobie, kurczę, ale oni są zabawni, ale oni są mądrzy, może ja też bym tak mogła? Zebrałam się na odwagę, podeszłam i poprosiłam o zdjęcie, wyznała Aleksandra Walczak, która w tym dniu towarzyszyła Sianeckiemu w programie. Po chwili Aleksandra Walczak postanowiła zapytać Tomasza Sianeckiego o to, jak opisałby Grzegorza Miecugowa w trzech słowach. Nie, nie chcę się w takie rzeczy bawić. Rzeczywiście trudny dzień dzisiaj jest, ale też myślę, że warto go wspomnieć, odparł dziennikarz.